No czekaj.
Czeka pan, tak?
Mariusz mógł.
W takiej pozycji nic się nie dzieje tej pani.
Tak, nic się dzieje.
A co się dzieje?
Dzieje się.
Mariusz? Siedzi pani sobie, tak?
Nie.
Krześle spadnie i co?
Spokojnie.
Nie spadnę.
Mama jest ogarnięta, nie, nie jest piana, żeby się przewracała.
Nie, Nie była ogarnięta.
No bo chciała was wyprosić, się wkurzyła.
Nie wykonywała poleceń.
Podnieś.
Ale nie daliście nawet jej szansy.
Podnieś mnie, Jacek. Podnieś mnie. Podnieś, bo mi się słabo robi.
Nie daliście nam szansy.
Potrzebuje pani lekarza?
Nie.
Panie wezwany lekarz, jeżeli pani potrzebuje.
Podnieś mnie, Jacek.
Nie mogę cię podnieść, bo...
Ja, Daniel, podnieś mnie.
osiemdziesiąty trzeci.
Trzymaj.
Kuli mnie z tyłu.
Miesiąc.
Nie, jest dobrze.
Nie, podnieś mnie, Daniel.
Luty.
No bo widzisz, że zaraz jeszcze.
Podnieś mnie. Daniel.
Poczekaj, uspokój się.
Nie, podnieś mnie.
A czy mam uspokoić?
No mów dzień jaki jest, człowieku.
Proszę pana, jak się mama uspokoi,
Boże.
Niech pani
Jak masz na imię?
Nie.
Spokojnie. Rok urodzenia osiemdziesiąt trzy, tak?
Tak.
Miesiąc?
Nie, na izbę pani jedzie na pewno.
Luty.
Na jakiej podstawie?
Luty. I dzień?
Skierowany wniosek do sądu zapewne.
Za co?
Nie pani poleceń.
Czaisz to, weszli mi na chatę i jeszcze mamy na izbę zabierają, nie? No pewnie, że nic nie zrobiła.
Jeszcze mama. No zaraz mamy na końcu. Tutaj sprawdź tą kurtkę i
Będą gdzieś zadzwonić jutro, żeby się dowiedzieć, o której mamy wypuszczony przykład? Jako członek rodziny?
No pewnie na izbie jest jakiś numer telefonu, nie?
No jest, tylko no.
A ma telefon swój też? Będzie miała na pewno w depozycie, mogła znać, rano będzie mógł się skontaktować.
No, no nie, raczej mama nie ogarnie.
Jacek, daj swój telefon!
Daj na rzecz.
Nie mam tu telefonu.
Jacek!
Nie.
Bo wyciągam z...
Niech Jacek da telefon.
Po co? Mama nie ogarnie, będziemy musieli tam, nie wiem, pojedziemy prędzej czuwać, będziemy, no. Jutro niedziela.
Wszystko powiedziałem.
Nie wiadomo, czy będzie jutro trzeźwa na tej izbie do rana, nie?
Do rana to wam.
Ja pierdolę.
Sobą. Nie wiem, skoro. Drugą pierwszą
No, słodycze sobie chciałeś, nie wierzę w to, nie?
Gdzie chwilę, nie?
No, z domu nie mogą, z domu nie mogą. Nie mogą z domu ją zabrać. No pewnie, że nie, no.
Ten, pochowaj.
No i co mam zrobić, że nie mogą dzwonić na policję? Jak tu pięciu ich mam?
Nie są za mocno.
Co za mocno?
Niech pani się nie rusza.
Tak. Ja mam szczupłe ręce, mam skorowane. Dana, za mocno
Nie da rady trochę poluźnić się tam? Ty...
W radiowozie poluzujemy. Tutaj na chwilę obecną nie ma możliwości.
W radiowozie. Ja pierdoczę. Nawet nie mogę wstać.
No poczekaj!
Dana, Ma za mocno.
Weź Jacek światło pozapalaj mi tutaj. Tu nic nie widzę. Nie widzę. Mariusz ma dowód? Nie. Kogo mamy?
Nie no dał dowód.
Dał? Ma?
To jest Mariusz? Tak.
Mariusz, no?
To nie dał.
Nie dał. To Jacek jest ja.
Boże.
Wyłącz już to.
Weź adresy posprawdzaj, czy są.
Chcę wstać, kurka wodna.
Spokojnie, zaraz idziemy.
Nie jedziemy. Nie można.
Jak nie można?
Nie, nie można z tyłu. Wiecie.
To pani doczyta sobie i wtedy będziemy mogli porozmawiać, tak?
Nawet... Tak? Tak?
Tak.
No to zobaczymy bardzo.
Posprawdzać? Dobrze.
Jo, posprawdzę.
No.
Czekaj.
Podnieś mi, Jacek. Źle się czuję. Podnieś mi, Jacek.
Potrzebuje pani lekarza?
Podnieś mnie.
Potrzebuje pani lekarza?
Weź Gosia lekarza.
Muszę usiąść.
Weź lekarza, a potem powiedzą, że odmówiłaś.
Chce pani lekarza?
Weź lekarza.
Nie.
Dobrze, czyli nie.
Podnieś.
No, no.
Zaraz wychodzimy.
Zamiast lekarza brać, żeby sprawdzić wszystko, czy wszystko. Nie.
Jacek, podnieś mnie na krzesło. Podnieś. Podnieś mnie. Kurde, kryminalista.
Nie mam adwokata, dopiero do w poniedziałek idę rozmawiać o Soni. Nie mam adwokata po roku więzienia jeszcze.
Dobra, dobra, nie gadaj takie rzeczy. Ja kryminalistka.
No policja przyjechała w pięciu, że niby u mnie są nieletni. No. Nieletnich nie ma, nie ma nikogo. Mama chciała policję wyprosić i no i ją poskręcali.
Proszę Państwa, ja tylko informuję o nieupublicznianiu naszych wizerunków, tak?
No.
Nagrywać możecie, ale nie upubliczniać, nie?
Kuba?
Ale wiecie, że wchodzicie na kamery do mnie, do mieszkania, nie?
Pani jedzie z nami, tak?
Dobrze.
Nie upubliczniam.
To my panu bierzemy już ten.
Wyprowadzić można.
Chodź, ma to.